Jest w temacie, który miał być wczoraj, a jest dzisiaj. Czyli leśna notka 4. Dotyczy pralki, a w zasadzie co i jak zrobić, jak w pralce brakuje wody. Co sprawdzamy? Dlaczego w pralce może brakować wody? Wiemy o tym, że niektóre zawory, do których pralki są podpinane, mogą mieć w sobie filtr. Tam jest siteczko, które trzeba wyczyścić, taki ten zawór ścienny. Druga rzecz to jest taka, że filtr nie w wężu, tylko na wejściu do pralki, gdzie podłączamy wąż, tam jest na pewno siteczko, więc jeżeli pralka zgłasza błąd z powodu braku wody, no sprawdzamy te filtry. I trzecia rzecz, która jest, no to nowoczesne pralki mają zawór Aqua-stop. Zawór Aqua-stop to jest taki, który wykryje, że jeżeli nastąpił wyciek z pralki, to wtedy zamyka węża i nie ma wody w pralce. Także sprawdzamy filterki. Żelka, wróć! Sprawdzamy filterki i sprawdzamy Aqua-stop. Super, Żelka, nie pilnujesz. Nie pilnujesz.